Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj wicepremier Henryk Kowalczyk, minister rolnictwa. Dzień dobry, panie premierze, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To będzie wyjątkowo zimna zima dla polskiej wsi?
No, myślę, że nie jest łatwa, ale nie sądzę, żeby była wyjątkowo zimna. No chyba że temperatury rzeczywiście spadną poniżej 30 stopni przez wiele tygodni, ale jeśli będą to temperatury przeciętne jak co roku, no myślę, że powinno opału wystarczyć.
No ale panie premierze, powinno tak globalnie może wystarczyć, ale pewnie będą tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy może gospodarstw, gdzie tego opału zabraknie. Czy są przygotowywane jakieś alternatywne źródła, jeżeli chodzi o ciepło w domach? No, mówi się o słomie na przykład. No czy
To znaczy tutaj trzeba powiedzieć jasno, że rzeczywiście z węglem, z zaopatrzeniem węgla w danym momencie może być pewien problem, natomiast tutaj będą propozycje, nie, to będą propozycje takie, żeby jednak kupować węgiel.
to w jakim momencie? No w zimę, tak?
Nie wszystko w październiku czy we wrześniu, tak jak to zwykle byliśmy do tej pory przyzwyczajeni, ale może właśnie część, połowę teraz, połowę w grudniu, styczniu, no tak, żeby ten węgiel, który z importu płynie, zdążył dopłynąć, żeby zdążył zostać rozwieziony po kraju, bo to właściwie o to chodzi.
Mhm. Tylko panie premierze, nie wiem, czy jakbym miał teraz decydować się na zakup węgla, to bym w jakiejkolwiek deklarację rządu mógł uwierzyć. Bo w tym roku tyle było już różnych deklaracji na temat węgla, rad dobrych, częściej złych. Nie kupujcie teraz, poczekajcie jeszcze trochę. Jak był po 2000, on potem poszedł jeszcze mocno w górę. Więc jaką da pan premier gwarancję ludziom, że ten węgiel faktycznie będzie, jeżeli teraz go nie kupią?
Znaczy tutaj w tym momencie to oczywiście ja nie chcę składać gwarancji, bo pytanie trochę nie do mnie jest, powiem szczerze.
No jako wicepremier to jak najbardziej do pana.
<clears throat> Tak, no ale tak, ale każdy jednak zajmuje się swoimi działami. Nie chciałbym tu wchodzić w szczegóły i wchodzić na podwórko innych ministerstw.
Mhm. No tylko, że to rzecz dotyczy głównie rolnictwa, dlatego też jest bliższa panu premierowi, jak rozumiem.
Natomiast z informacji, które mam, wygląda na to, że tego węgla wystarczy. Natomiast, bo on już dopływa, jest zakontraktowany, część dopływa.
Mhm.
Natomiast no, jest jeszcze parę milionów ton, które trzeba rozwieźć po kraju w sposób systemowy, spokojnie do odbiorców, więc tutaj te gwarancje tylko mogą polegać na tym, że tak, ten węgiel już albo w kraju jest, albo zakontraktowany, albo dopływa, natomiast nie jest jeszcze rozwieziony po kraju, to jest fakt.
To panie premierze, jeszcze jedna sprawa. No, wiem, że samo górnictwo nie jest też oczywiście jednym z działów podległych panu premierowi, ale czy na rządzie rozmawia się o tym, czy wiadomo już, że to wydobycie w Polsce się zwiększy w perspektywie przyszłej zimy? No bo teraz wiadomo, w ciągu kilku miesięcy nie da się znacząco wydobycia zwiększyć. Można, nie wiem, zintensyfikować pracę po prostu pracować w soboty, niedzielę i tak dalej, ale no to nie jest jakaś radykalna zmiana, no ale w kontekście kolejnej zimy to wydobycie krajowe znacząco wzrośnie, wiadomo już?
Z tego, co słyszę z informacji, to oczywiście jest tak, że już w tym roku, znaczy wydobycie nie wzrośnie, natomiast będzie zrezygnowana redukcja, tak, z redukcji, bo była zakładana redukcja wydobycia co roku, zresztą takie były założenia wcześniejsze polityki energetycznej, górniczej, że coraz mniej węgla. Wobec tego tutaj odwracamy tendencję redukcji.
Czyli nie będzie redukcji, tak?
Odwracamy, już w tym roku odwrócona tendencja redukcyjna, czyli tyle samo.
No ale miało być zwiększenie też wydobycia, nowe inwestycje.
I zwiększenie, no tak, tylko że nowe inwestycje niestety trwają. Myślę, że na przyszły rok to będzie to już zwiększenie jakieś. Może nie tyle z inwestycjami związanymi, nie wiem, z budową nowych kopalń, szybów, ale z uruchomieniem ścian, bo na to potrzeba kilka miesięcy.
No tak.
Natomiast jeśli byśmy mówili o inwestycjach już takich dużych, typu otwieranie nowych kopalń, nowych szybów, no to na to potrzeba kilka lat, więc to nie jest przyszły rok.
No tak, ale to kwestia ścian chociażby, no bo...
Ale przyszły rok tak, z tego co słyszę z tych rozmów i deklaracji, to jest planowane jak gdyby otwieranie nowych ścian i tutaj zwiększenie jakieś wydobycia.
A w jakichś wartościach procentowych to zwiększenie wydobycia?
No nie chciałbym tutaj w szczegóły wchodzić.
Okej. Panie premierze, Komisja Europejska przygotowała projekt rozporządzenia, dzięki któremu możliwe będzie wsparcie m.in. producentów nawozów sztucznych. To komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski z wczorajszego popołudnia czy wieczora nawet wypowiedź. No to teraz czas na zaprezentowanie programu przygotowywanego przez premierów Kowalczyk-Sasin.
No tak, właściwie mamy program gotowy, złożyliśmy go do kancelarii premiera o tych dopłatach, czy właściwie pokrywaniu strat fabryki nawozów, bo to tak na tym program tak polega, że fabryka nawozowa produkuje nawozy, ale żeby one były tanie, czyli akceptowalne dla rolników, to niestety produkuje ze stratą, więc mówimy, że pokrywamy te straty.
Mhm. To w największym skrócie, jak to wygląda, panie premierze?
No i właściwie cała rzecz polegała na tym, że mogłaby być to niedozwolona pomoc publiczna, dlatego nie został ten program wdrożony. No, rozporządzenie komisji, projekt rozporządzenia rodzi wielką nadzieję, że będziemy mogli to uczynić.
Mhm. No tak. W takiej formie właśnie, tak?
W takiej formie była.
A jaki to poziom cen dla...
No ja cały czas mówiłem, że będzie to poziom cen, żeby to był pomiędzy 3 a 4 tysiące, na przykład za saletrę amonową, które w tej chwili te ceny sięgają rzędu 7 czy 8 tysięcy.
Mhm. Czyli straty jakiego teraz to obciążenia dla budżetu państwa są prognozowane?
To mogą być obciążenia rzędu, nie wiem, miliard, 2 miliardy złotych.
Rocznie, tak?
No nie wiem, czy rocznie, bo to wszystko zależy od tego, jak będzie się cena gazu utrzymywać, bo ceny gazu są bardzo dynamiczne, na przykład w tym roku.
Mhm. Czyli w tym roku na przykład, tak? Miliard dwa w tym roku, tak?
Natomiast jeśli będzie gaz, tak, ale z dnia na dzień cena gazu się zmienia, to naprawdę nie można tak powiedzieć.
No to już tam kwartał został tylko jeden.
Dopiero jest 300 euro za megawattogodzinę, a już jest 180 euro.
Czyli w każdym razie te rozwiązania już są w jakiejś konkretnej formie.
Więc
To jest projekt ustawy?
to jest projekt rozporządzenia Komisji Europejskiej, więc one dopiero...
No tak, ale pytam już o do panów rozwiązania.
Tak, to jest już nasz wniosek, który jest złożony w KPRM-ie i właściwie czeka na zatwierdzenie.
Panie premierze, zdaniem ekonomistów Credit Agricole Banku w październiku należy spodziewać się, że skok cen żywności przekroczy 20% nawet w porównaniu do ubiegłego roku. No, przed nami perspektywa bardziej dynamicznego jeszcze wzrostu cen, jeżeli chodzi o żywność?
No ja myślę, że jeśli prognozy mówią o cenach w stosunku do ubiegłego roku, to myśmy już ten wzrost w znacznej części skonsumowali. Można powiedzieć, że on już się dokonał.
Nie, no jasne, tak. No to nie znaczy,
Więc tak, rzeczywiście wzrost cen żywności, tak, wzrost cen żywności się dokonuje i pewnie jeszcze będzie się dokonywał.
że z miesiąca na miesiąc o 20%, tylko no.
Teraz on już się dokonał ze względu na surowce, bo podrożało zboże, a co za tym idzie pasze, mięso i tak dalej. Natomiast w tej chwili najbardziej obawiam się jeszcze kolejnego wzrostu cen energii i z tym związanego wzrostu cen, no bo jednak surowiec to nie w produkcie spożywczym końcowym to kosztem jest nie tylko surowiec, ale jest energia, tak, elektryczna, gaz, to są wszystkie nośniki.
Energii elektrycznej teraz pan premier mówi, tak? Czyli w przyszłym roku to skokowy wzrost cen żywności jeszcze na początku?
Nie, myślę, że nie będzie to skokowy, bo też są różne okresy wdrażania wzrostu cen energii, ale na pewno ceny energii będą powodowały wzrosty cen żywności.
To na początku przyszłego roku, panie premierze, chyba inflacja już nie tylko jeżeli chodzi o żywność, ale globalnie 20 punktów procentowych to wydaje się niemal chyba pewne.
No, trudno to powiedzieć, bo to jest też w stosunku do jakiej bazy, bo już w tym roku już był trochę inny, więc nie chciałbym tutaj wróżyć.
No tak, ten styczeń tego roku to już...
No, w budżecie założona jest inflacja około 10%, czy taka średnioroczna w przyszłym 2023 roku. Jak ona jest bliska wykonania, okaże się. Naprawdę sytuacja jest nieprzewidywalna. Wojna w Ukrainie jest też nieprzewidywalna. Są bardzo różne prognozy i jak widać ostatnia mobilizacja, ogromna mobilizacja Rosji też może to różne rzeczy wprowadzić, więc w tych czasach naprawdę tak żyjemy w czasach dynamicznych, że przewidywanie czegokolwiek jest chyba tutaj odpowiedzialnością.
To panie premierze, teraz o tym porozmawiajmy, co już zdaje się dzieje, bo jest szczyt sezonu, jeżeli chodzi o zbiór jabłek, no i widać informację o klęsce urodzaju. To będzie realny problem, jeżeli chodzi o te jabłka. Zbyt dużo będzie ich na rynku?
Tak, to już myślę, że to będzie realny problem. Już wczoraj nawet spotkałem się z branżą sadowniczą, z przetwórcami. Widzę, że to będzie realny problem. Dobry urodzaj. Pamiętamy o tym, że zamknięte rynki wschodnie od wiosny. Wobec tego będzie nadmiar na rynku. Poszukujemy intensywnie kolejnych rynków zbytu na jabłka deserowe, bo to jest istotne.
Rynków zbytu?
No i będziemy...
To gdzie tych rynków zbytu się szuka?
No przede wszystkim to jest kraje Afryki Północnej, Azji, to jest Malezja, to jest Egipt, to są te... No i oczywiście Europa, ale w europejskim rynku to konkurujemy też z dużą produkcją europejską inną.
To jak dużo niższe będą te ceny niż w ubiegłym sezonie?
Ja mam nadzieję, że nie będą niższe, dlatego że będziemy czynić starania, aby to, co jest nadwyżką, było przeznaczone do przetwórstwa, czyli na koncentrat jabłkowy, na soki, Bo to jeszcze można dobrze sprzedawać, więc tutaj te nasze wysiłki będą szły w tym kierunku, żeby wydłużyć sezon przetwórczy, po to, żeby no, te ceny nie spadły tak dramatycznie.
To jeżeli chodzi o przetwórstwo, to świetnie się składa, bo akurat nowy wiceminister rolnictwa, pan minister Janusz Kowalski ma zajmować się właśnie chyba przetwórstwem, panie premierze, tak?
No, jeszcze tu nie wiadomo, ja raczej widzę go.
A są jakieś merytoryczne powody, dla których został ministrem rolnictwa?
Ja widzę go bardziej, tak, zdecydowanie.
Poza politycznymi są jakieś, panie premierze?
Ja widzę go tutaj jako osobę z doświadczeniem w dziedzinie energetyki, żeby się tym zajmował, bo to jest ważne w tej chwili. Okazuje się, że energia ma wielkie znaczenie w przetwórstwie, wobec tego zarówno dostarczanie energii dla rolnictwa, jak i produkowanie energii przez rolników jako dodatkowe źródło dochodu, energii odnawialnej, więc to są te dwa elementy. Myślę, że tam się pan minister Kowalski dobrze odnajdzie.
Tu jeszcze jedna sprawa tak króciutko, panie premierze. Korytarze solidarnościowe dla ukraińskich płodów rolnych zadziałały, bo widziałem informację o 14 milionach ton zboża, które miały trafić do Afryki i Azji. Tego kryzysu żywnościowego nie będzie?
Zależy, co mamy na myśli korytarze solidarnościowe, bo jeśli mówimy o korytarzach solidarnościowych, tych, które Komisja Europejska 14 maja bodajże powiedziała, że tak stworzy przez Europę, no to tu nic nie zadziałało, to znaczy oprócz deklaracji nic nie było. Natomiast faktycznie jest tak, że robimy wysiłki po to, żeby te ukraińskie zboże przepłynęło przez Polskę, przez Rumunię, z tym, że są to ilości niestety zupełnie niewystarczające,
No ale już nie takie, żeby zażegnać taki kryzys, który był prognozowany?
a nie takie, żeby zażegnać. Natomiast rzeczywiście najbardziej pomógł w tej chwili, pomogła możliwość transportu zboża przez Morze Czarne.
No jasne.
To jest to porozumienie, które wywarło ogromny wpływ.
Kwestia skali.
Tak, i to jest ta skala, bo tam jest, to są te utarte szlaki transportowe, więc odblokowanie tamtego szlaku to przede wszystkim daje ten efekt.
A mówił to wicepremier i minister rolnictwa Henryk Kowalczyk. Bardzo panu premierowi dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i życzę dobrego, udanego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.